W centrum nordyckiej mitologii stoi Asgard, królestwo potężnych bogów zwanych Asami. Czuwali nad porządkiem świata, władali wojną, mądrością i przeznaczeniem. Byli jednocześnie wzorem dla ludzi i ich srogimi sędziami. Jednak nawet oni nie byli nieśmiertelni. Ich los związany był z przeznaczeniem i mrocznymi wizjami Ragnaroku, końca świata. Na czele Asów stał Odyn, władca bogów, mistrz magii i poszukiwacz absolutnej wiedzy. Nie był zwyczajnym bogiem. Jego umysł skupiał się na jednym celu – poznaniu wszelkich tajemnic wszechświata. Aby to osiągnąć, Odyn był gotów na ogromne poświęcenia. Legendy mówią, że poświęcił swoje oko, aby napić się ze studni Mimira, magicznego źródła wiedzy. Patrząc w mrok studni, wrzucił swoje oko, by w zamian zyskać mądrość tak głęboką, że przerasta ludzkie wyobrażenie. To jednak nie koniec jego ofiar. Pragnąc zgłębić tajemnice run, magicznych symboli o potężnej mocy, zawisł na dziewięć dni i nocy na gałęzi Yggdrasila. Przebity własną włócznią, samotny, zawieszony między życiem a śmiercią, Odyn poświęcił siebie dla wiedzy. Gdy w końcu przejrzał tajemnicę run, stał się prawdziwym panem przeznaczenia. Jeśli mitologia nordycka miałaby bohatera, którego imię zna każdy, to byłby to Thor, bóg burzy, piorunów i nieposkromionej siły. Thor nie jest tylko bogiem, jest ucieleśnieniem odwagi, lojalności i determinacji, a w Asgardzie znany był jako najpotężniejszy obrońca przed niebezpieczeństwami. Jego najpotężniejszą bronią jest legendarny młot Mjolnir, arcydzieło kowali krasnoludów. Młot nasycony magią nie tylko niszczył wszystko na swojej drodze, ale zawsze wracał do ręki swojego właściciela, bez względu na odległość. Thor nie ograniczał się jednak do spokojnego życia w Asgardzie. Jego dni wypełniały epickie przygody i zacięte bitwy z olbrzymami, trollami i każdym, kto ośmielił się zagrozić bogom i ludziom. Jedna z jego najbardziej znanych przygód to wyprawa po zaginiony Mjolnir, gdy olbrzymy ukradły jego cenną broń. Legendy mówią, że aby odzyskać młot, Thor musiał przebrać się za pannę młodą. Wyobraźcie sobie bogów drżących z niedowierzania, gdy Thor wkłada suknię ślubną i udaje oblubienicę jednego z olbrzymów. Jednak jego plan był genialny. Gdy młot został przyniesiony, Thor rozgromił wrogów, odzyskując broń i swoją godność. Thor to bohater, którego czyny wykraczają poza walkę. To symbol tego, że nawet bogowie muszą się czasem poświęcać dla wyższej sprawy. Jego energia, lojalność wobec bliskich i bezgraniczna siła sprawiły, że zarówno ludzie, jak i bogowie darzyli go najwyższym szacunkiem.
Pośród burzliwego świata nordyckiej mitologii jest postać, która ucieleśnia spokój, mądrość i opiekuńczą miłość. Frigg, żona Odyna, królowa Asgardu, to bóstwo, którego wpływ, choć często niedostrzegalny na pierwszy rzut oka, jest kluczowy dla losów bogów i ludzi. Frigg nie jest wojowniczką jak Thor, czy strategiem jak Odyn. Jej siła tkwi w czymś subtelniejszym, w wiedzy i intuicji. Zna przyszłość, choć nigdy nie zdradza jej nikomu w pełni, zachowując sekrety przeznaczenia w swoim sercu. Jest opiekunką rodziny, macierzyństwa i domu. Jednak nawet największa wiedza nie zawsze chroni przed bólem. Frigg szczególnie znana jest ze swojej tragicznej próby ochrony ukochanego syna, Baldura. Zmartwiona jego wizją śmierci, wymogła przysięgę od wszystkich istot na świecie, że nie wyrządzą mu krzywdy. Wszystkich, poza jednym, jemiołą, o której zapomniała. Kiedy Baldur został trafiony strzałą wykonaną z jemioły, jej rozpacz była niewyobrażalna. Frigg próbowała wszystkiego, by go uratować, jednak los był nieubłagany. Jej opowieść jest przypomnieniem, że nawet bogowie nie są w stanie całkowicie unikać tragedii i przeznaczenia. Poza potężnymi i wojowniczymi asami istniała jeszcze jedna grupa bogów – Wanowie, opiekunowie natury, płodności i magii. Byli uosobieniem harmonii z ziemią i siłami, które podtrzymują życie. Jednak ich relacje z asami nie zawsze były spokojne. Wanowie i Asowie starli się w jednej z najstarszych wojen w mitologii nordyckiej. Konflikt wybuchł, gdy obie grupy różniły się w podejściu do życia. Asowie reprezentowali wojenną chwałę, podczas gdy Wanowie dążyli do współistnienia z naturą i pielęgnowania jej darów. Wojna ta na długo podzieliła bogów. Bitwy były zacięte, lecz żadna ze stron nie mogła osiągnąć decydującego zwycięstwa. W końcu bogowie obu frakcji zrozumieli, że wojna jedynie osłabia ich wspólne siły w obliczu zagrożeń świata. Zawarto pokój, a jako znak dobrej woli dokonano wymiany zakładników. Wanowie wysłali do Asgardu swoich najznakomitszych przedstawicieli, Njorda oraz jego dzieci, Freja i Freję, którzy wkrótce stali się integralną częścią życia w Asgardzie. Z kolei Asowie przekazali swoje najcenniejsze postacie, Hoenira i Mimira. Choć początkowo decyzje te były trudne, stworzyły fundament porozumienia, który wzmocnił obie grupy. Wśród Wanów jest jedna postać, której potęga i charyzma przyciągają uwagę i pozostają w pamięci – Freja.
zjawiskowa bogini miłości i wojny, równa Asom w sile i wpływach. Z wyglądu niezwykle piękna, posiada jednak prawdziwą moc nie tylko w swojej urodzie. Chociaż Freja jest symbolem miłości, uroków i seksualności, to nie jest postacią, która unika walki. W swej naturze łączy tę delikatność z niebywałą siłą wojowniczki. Jej zdolność do dowodzenia wojskami w obliczu niebezpieczeństwa czyni ją także patronką poległych bohaterów, tych, którzy trafiają do Walhalli. To jednak nie wszystko, co czyni ją wyjątkową. Freja jest również mistrzynią magii Seidr, tajemnej sztuki, która pozwala zmieniać losy, wróżyć i wpływać na ludzkie uczucia. Freja związana jest z walkiriami, wojowniczymi dziewicami, które służyły jej i uczestniczyły w walkach o dusze poległych. Mówi się, że była ich główną opiekunką, a ich zadaniem była pomoc w wysłaniu najlepszych wojowników do Walhalli, miejsca zaszczytu. Wśród Wanów Njord i Freyr reprezentują wyjątkowe aspekty natury, bogactwo mórz, obfitości oraz dostatku. Ich pochodzenie wiąże się z płodnością i spokojem, a ich moce są ściśle związane z rytmem życia ludzi zależnych od ziemi, rolnictwa i wód. Njord, bóg spokojnych mórz, dostatku i pomyślności, był również opiekunem żeglarzy. Jego dom to wyspy, na których uczciwie rządził w zgodzie z naturą, zapewniając pomyślność wszystkim, którzy płynęli przez wody północnych mórz. Jego syn, Freyr, bóg płodności, uosabiał ten sam szlachetny charakter, lecz z jeszcze silniejszą więzią z rolnictwem i roślinnością. To Freyr czynił ziemię żyzną, a ludzkie serca obfite w radość. Posiadał także niezwykły artefakt, statek Skidbladnir. Skidbladnir nie tylko był wspaniałym przykładem techniki, ale również magicznym artefaktem, o którym mówiono, że z łatwością może pomieścić cały wojenny oddział. To jednak nie koniec. Potrafił się zwinąć do rozmiarów żagla mieszczącego się w kieszeni. Płynąc na jego pokładzie można było odbyć podróż w najtrudniejszych warunkach. Morze nigdy nie miało z nim szans. Przyszedł moment na postać, która w mitologii nordyckiej jest symbolem chaosu i zdrady. Loki. W porównaniu z boską władzą Asów i Wanów, Loki to postać niezwykle skomplikowana, niemal niejednoznaczna. Często bywa postrzegany jako przeciwwaga dla porządku, chociaż z racji swojej charyzmy, błyskotliwości i sprytu zyskuje także pewną dozę sympatii. Loki był mistrzem manipulacji. Choć pozornie przyjaciel bogów, nieustannie wplątywał ich w niebezpieczne sytuacje. Będąc zarówno bogiem ognia, jak i oszustem, potrafił podejmować decyzje, które w końcu prowadziły do zdrady i rozwoju ciemniejszych wydarzeń, między innymi Ragnaroku, czyli apokalipsy nordyckiego świata.
Sprytny i pełen uroku, Loki potrafił zdobywać zaufanie zarówno Asów, jak i Wanów, a jego szczere pozory maskowały prawdziwą naturę zdradzieckiego boga, który brał udział w wprowadzaniu na świat wielu nieszczęść i katastrof. Loki pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci mitologii nordyckiej. Jego błyskotliwość i charyzma podbiły serca wielu, ale jego bezwzględność sprawiła, że stał się symbolem zdrady i chaosu wśród bogów. Choć Loki był jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w mitologii nordyckiej, jego prawdziwa potęga tkwiła w jego potomstwie. Dzieciach, które miały odegrać kluczową rolę w Ragnaroku, ostatecznej bitwie, która zakończy się zniszczeniem świata. Każde z nich miało przynieść chaos na swój sposób, reprezentując różne aspekty zniszczenia. Pierwszym z dzieci Lokiego była Hel, władczyni Helheimu, zimnego królestwa umarłych. Hel była postacią o mrocznym, upiornym wyglądzie. Połowa jej ciała była zdradliwie piękna, druga zaś była martwa, pokryta trupim blaskiem. Rządziła w krainie, w której dusze zmarłych, niegodne Walhali, miały spędzać wieczność. Hel będzie prowadzić swoje armie w decydującej bitwie podczas Ragnaroku. Drugie z dzieci Lokiego to Fenrir, gigantyczny wilk, zwiastun końca świata. Przeznaczeniem Fenrira było pożarcie Odyna, najważniejszego boga Asgardu. Już od najmłodszych lat wzbudzał w bogach strach, a uwięzienie go zakutego w łańcuchy tylko zapowiadało jego ostateczną, przerażającą rolę. Fenrir był symbolem katastrofy, która zniszczy świat. I wreszcie Jormungandr, wąż Midgardu, olbrzym, który okrążał cały świat. Jego przeznaczeniem było zginąć w ostatecznej bitwie, walcząc z Thorem. Potężne zderzenie tych dwóch stworzyło kataklizm, w którym świat został pogrzebany. Ragnarok, wielki koniec, który przynosi śmierć wszystkim bogom Asgardu, zakończy świat i rozpocznie nowy porządek. To katastrofa, która obejmie wszystkie światy z wielkimi bitwami, krwawymi starciami i zdradami. Ragnarok jest nie tylko końcem, ale także początkiem. Początkiem nowego świata, który powstanie z ruin. Strona ludzka zderzy się z nadprzyrodzonymi potęgami w brutalnym starciu decydującym o losach istnienia. W trakcie tego ostatecznego starcia Asowie zmierzą się z potężnymi siłami chaosu. Odyn z Fenrirem, Jormungandr stanie do walki z Thorem, a w największym zamieszaniu Hel, władczyni śmierci, wyciągnie swoje armie.
Kiedy bramy Walhali otworzą się, wszyscy wojownicy będą gotowi do walki, by zmierzyć się z nadciągającymi siłami śmierci. Jednak w tym końcu świata kryje się też ziarno nowego początku. Po ostatecznym zniszczeniu starych bóstw pojawią się nowi bogowie. Świat zrodzi się na nowo, czysty, pełen nadziei. Choć nie zabraknie ofiar, w przyszłości zabłyśnie nowe życie, z nowymi bogami i nowymi bohaterami. I tak w trakcie Ragnaroku śmierć i zniszczenie osiągają szczyt, kiedy Surt, olbrzymi bóg ognia, spala świat, zostawiając tylko popiół. Wybuch ognia niesie nie tylko zniszczenie, ale też nowe życie. Choć Asgard spłonie, nie wszystko jest stracone. Nowy świat powstaje z popiołów, życie wznawia się, przyroda odzyskuje moc, a nowi bogowie i bohaterowie prowadzą ludzkość ku przyszłości. W mitologii nordyckiej nie brakuje również mniej znanych, lecz równie fascynujących bogów i postaci, które odegrały swoją rolę w kształtowaniu światów. Wśród nich wyróżnia się Bragi, bóg poezji i opowiadania historii. Jego zdolności do tworzenia pięknych pieśni i opowieści były cenione przez Asów, ale Bragi to również symbol inspiracji, źródło twórczości dla wszystkich, którzy pragnęli wyrazić swoje emocje w słowach. Kolejną postacią jest Heimdall, strażnik Bifrostu, tęczowego mostu, który łączy Asgard z Midgardem. Z jego niesamowitymi zdolnościami, w tym wyjątkowym słuchem, dostrzega każdy ruch w oddali. Nazywany także synem dziewięciu matek, zagraża wszystkim, ale przede wszystkim zapowiada nadejście Ragnaroku, dmuchając w Gjallarhorn, róg zwiastujący ostateczny koniec. Skadi, olbrzymka, która stała się boginią zimy i polowań, to postać, która symbolizuje zimny, surowy aspekt przyrody. Początkowo członkini rodziny olbrzymów wybiera życie pośród asów, stając się panią zimnych, białych krain. Jej charakter odzwierciedla nie tylko siłę, ale również spokój związany z naturą. Mitologia nordycka to skarbnica nie tylko niezapomnianych opowieści, ale również nieprzebranej inspiracji, która ciągle przenika do współczesności. W książkach, filmach czy grach bogowie Asgardu, a także ich losy pozostawiają swój ślad. Od wielkich produkcji, jak Thor z uniwersum Marvela, po książki i gry, w których motywy nordyckie są podstawą dla wciągających fabuł, ta mitologia nie przestaje zachwycać. A teraz podziel się ze mną. Kto jest twoim ulubionym bogiem nordyckim? Czekam na twoje odpowiedzi w komentarzach. A może chciałbyś poznać innych, mniej znanych bohaterów tego mitologicznego świata? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.